Higiena, w tym również higiena stóp, to szczególnie ważna sprawa dla każdego, kto przemieszcza się pieszo. Wielkim luksusem była możliwość korzystania z nawilżanych chusteczek. W terenie bez wody to szczególnie pomocny wynalazek.
Napełniliśmy maksymalną ilość wody, czerpiąc ją z tego stawku bagienka. Woda nie jest pierwszej jakości, <laughs> trąca mułem, ale jest. Tak więc zatankowani do pełna robimy dzisiaj skok na tyle, na ile będzie można jeszcze przed największym upałem wejść nieco głębiej w pustynię. Mamy nadzieję, że trochę się krajobraz zmieni, chociaż minimalnie. I tam robimy postój popołudniowy. Mamy nadzieję nakręcić kilka filmików i następnego dnia będziemy tutaj wracali. Czyli teraz robimy wypad na dwadzieścia cztery godziny, napełnieni na maksa wodą. Właśnie robimy co piętnastominutową przerwę na uzupełnianie płynów. Tak więc chłopaki stoją i piją, czyli robią to, co potrafią najlepiej. A zwróćcie uwagę na teren, jaki nas otacza. Podłoże jest twarde, zbite i popękane, ale z tego podłoża wychodzą tego typu krzaczki. Dość ostre, kruche, ale, ale jednak w pewnym sensie też i wytrzymałe. Tak więc y, trzeba przez to łazić, troszkę lawirując, poruszając się zygzakiem. No i jeszcze co istotne, trzeba cholernie uważać, żeby nic nie ukąsiło w nogę. Bo w takim terenie niestety odróżnić patyk od zwiniętej żmii to jest niemałe wyzwanie. Tak więc z jednej strony utrzymanie kierunku, z drugiej strony e, pewna prewencja przed atakiem takiego zwierza. No i tu stoją moje kije marszowe, oparte o jeden z krzaczków. Tak więc idę, uderzam przed sobą nimi o ziemię co kilka kroków. No i tak to właśnie wygląda. trzysta sześćdziesiąt stopni pośrodku krzaków. Coś jeszcze, chłopaki, chcecie dodać?
Jest fajnie.
Tak, biegunka, wymioty, lepiej być nie mogło.
Dzięki. <laughs> Doszliśmy do docelowej miejscówki. Docelowej to znaczy takiej, która nam się po prostu miała spodobać. Wśród morza krzaczków wreszcie trafiła się, trafił się płaski teren. No i tu będziemy organizowali taki podręcz-, takie podręcznikowe, pustynne schronienie. Postaramy się uzyskać efekt podwójnego cienia, wykorzystując dwa tarpy od lesowika. Jak dotychczas sprawują się idealnie, świetny, mocny sprzęt. No ale to, co nas otacza dodatkowo, to poza twardym podłożem, z którego się nie powinno pylić, na którym teraz stoję, twarde, zbite jak asfalt. E, dodatkowo mamy tutaj e, na prawo e, miasteczko susłów, małą kolonię. Oczywiście susły to może niekoniecznie prawidłowa nazwa tego gatunku, który tu mieszka, ale tak już zwyczajowo to nazywamy. Tak więc zobaczcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć otworków, pięć mieszkań. No i zobaczymy, czy przyjdą dzisiaj do nas wieczorem na imprezę, na herbatę. Teraz zadanie na, na ten moment to będzie przed największym skwarem rozstawić ten podwójny cień. Pierwszy etap naszej pracy już dobiegł końca, to znaczy mamy na razie pojedynczy cień wykonany z jednego tarpa, z jednego płaszcza, który jest rozwieszony na czterech kijkach marszowych. I teraz każdy kijek, dlaczego stoi? Ponieważ od każdego standardowy patent. Od każdego odchodzą linki w dwóch kierunkach. Jedna linka, tak jak pokazuję teraz ręką, czyli jedna, jeden odciąg do śledzia wbitego w ziemię i tutaj druga linka, tak jak pokazuję ręką, do drugiego śledzia wbitego w ziemię. Tak więc to jest jako jeden pierwszy punkt montażu. No i siła działa w ten sposób, że po przekątnej naszego płaszcza, czyli w tamtym kierunku, przeciwny kijek jest tak samo e, zablokowany i usadowiony. E, między kijkami, tutaj pod tą zieloną plandeką, przebiegają e, linki, które tworzą e, symbol X-a. No i dzięki temu wszystko to stoi. Tak więc pierwszy etap tej pracy za nami, drugim będzie montowanie drugiego górnego tarpa. A oto schronienie pustynne w całej okazałości z podwójnym dachem, a tym samym z podwójnym cieniem. Zobaczcie, jest e, tarp zielony, no i powyżej niego jest tarp żółty. E, oba rozmieszczone poziomo e, i tak jak tutaj wskazuję ręką, jest te zachowane minimum przestrzeni, około dwudziestu centymetrów, żeby był przedmuch powietrza. E, daje to taki efekt, że e, żółta, żółty materiał e, odbija światło, tak, ten współczynnik albedo jest nieco wyższy, natomiast zielony, zielony dach daje głębszy cień, mniej promieni U V dociera do osób chroniących się właśnie w takim schronieniu.
No i cóż, jeszcze warto zaznaczyć. Uwzględniliśmy tutaj kierunek wiatru. Wieje on w tym momencie tak jakby prosto w obiektyw naszej kamery, zza moich pleców. I z tamtej strony przygotowaliśmy coś specjalnego. Tym specjalnym rozwiązaniem, chociaż pewnie mało wyszukanym, jest e, stworzenie nieco szerszej przestrzeni między dwoma płachtami właśnie z kierunku, z którego naciera wiatr. Dzięki temu e, oba, e, oba tarpy wpadają w mniejszy łopot. E, tutaj wykorzystaliśmy e, przyczepiony przez lesowika punkt na krawędzi płaszcza i od niego poszedł zielony parakord w jednym kierunku i w przeciwną stronę do śledzi wbitych w ziemię. Tak więc o, po takiej osi jest dociąg do ziemi, tak jak właśnie widzicie na śledziu. E, dzięki temu tarp zielony tutaj na środku jest ciągnięty do ziemi. Natomiast ten tarp żółty, e, jest tutaj przewleczona linka, która leci od szczytowych punktów obu kijków i do tych punktów montażu e, przyczepione są węzełki, które ciągną e, ten żółty e, tarp, rozciągają do jednego kijka i do drugiego kijka. Dzięki temu e, na tym środkowym odcinku no, powinno to wszystko mniej łopotać na, na wietrze. Myślę, że to jest dobre rozwiązanie, bo pozwala, żeby więcej wiatru wpadło i ta konstrukcja ulega no, mniejszym wahaniom, mniejszym takim... Każdy podmuch wiatru powoduje, że ona jest poddana mniejszej destabilizacji. I teraz co ciekawe jeszcze, zwróćcie uwagę na sam kijek i na sposób montażu obu tarpów. Te zielone pętelki to jest element oryginalny tarpa, wszystko to, co jest kolorowe, taka plątanina, to są nasze sznurki. Jest tego sporo. Testowaliśmy to jeszcze przed wyjazdem z kraju. I o co chodzi? Chodzi o to, aby kijek, na kijek działała w zasadzie siła tutaj na tym punkcie szczytowym oraz aby kijek był oparty o ziemię. Chcieliśmy uniknąć wiązania linek na sztywno do kijka na wysokości tego dolnego tarpa. Dlaczego? Chodziło o to, aby nie poddawać kijka siłom wyginającym go, aby po prostu zachować jego większą żywotność. Tak więc te odciągi, dolna para odciągów od dolnego płaszcza jest wiązana do pętli, a pętla przechodzi przez kijek. O tutaj. I to jest dolna para odciągów do dwóch śledzi. I do tych samych dwóch śledzi idzie odciąg górny wiązany z punktu szczytowego kijka, czyli z tego miejsca i również jedna linka i druga linka do dwóch śledzi na dole. Trochę z tym zachodu, trochę z tym filozofii, ale trzeba pamiętać, że tutaj jak uderzy wiatr, no to nie ma zmiłuj, tak? E, więc nasza konstrukcja nie może odlecieć i musi być stabilna, bezpieczna, no i komfortowa.
Okej, no to mamy godzinę trzynastą czasu lokalnego. E, jesteśmy już zainstalowani. Tak jak widzicie, Artur sobie leży. E, rozmyśla nad swoimi dolegliwościami. Michał sobie uzupełnia płyny. Nad głową nasze dwa, na dwa tarpy rozwieszone. Bałagańszczyk odpowiedni. No i co? Nasze maty izolacyjne, trzy. Zaraz będziemy tutaj we trzech sobie leżeć, tak jak Artur. A tutaj pali się już e, ognisko. A na ogniu stoi garnuszek. W garnuszku zaraz będzie wrzątek. I zrobimy herbatę miętową. Za jakiś dłuższy czas ta herbata sobie ostygnie. I w cieniu będziemy mogli sobie robić przerwę południową od pracy. No i tyle. Tak wygląda nasz odpoczynek. Kolejny dzień dobiega końca. To był naprawdę fantastyczny dzionek. Mieliśmy okazję wreszcie odrobinkę odsapnąć, to znaczy popołudniowa siesta pod tarpami w cieniu była rzeczywiście odpoczynkiem. Siedzę teraz przy ognisku, chociaż wieczór jest zaskakująco ciepły. Jest już pół do dwunastej w nocy. Świeci słońce dzisiaj bardzo... Tfu, słońce, księżyc. Księżyc świeci w nocy, bardzo jasno. Jak się odejdzie od ogniska, oczy się przyzwyczają do mroku, to praktycznie widać każdy krzaczek, każdą gałąź na ziemi. No i naprawdę to był super, super dzień. Dlaczego? Bo po prostu poczuliśmy odrobinę ten klimat i wreszcie nie musieliśmy się śpieszyć. I to było fantastyczne. Mogliśmy spędzić chwilę czasu ze sobą i, no i z pustynią. Tak więc bardzo optymistycznym akcentem e, kończymy. No i od jutra zacznie się tak na dobrą sprawę powrót do cywilizacji. E, odległość ile, Michał? pięć dni?
Pięć dni marszu.
pięć dni marszu, Michał mi podpowiada. Tyle nas dzieli do, do cywilizacji, czyli do miejsca, skąd będziemy mogli złapać jakiś transport do Kyzylordy, do miejscowości, z której wyjeżdżamy pociągiem, do Astany, z przesiadkami oczywiście, no i dalej samolot. Tak więc pięć dni powrotu przez pustynię. Chciałoby się, żeby ten dzień i ten moment trwał dłużej, no ale tak się nie da. Tak więc trzeba docenić to, co, to, co żeśmy tutaj ugrali dzisiaj. Grunt, że jest woda, e, mamy zapas na dzień jutrzejszy, tak żeby tutaj jeszcze trochę popracować, pewnie skręcić jeszcze jakiś materiał wideo, no i żeby dalej wracać już e, w stronę źródła wody. Miejmy nadzieję, że ono nie wyschło.
No, to dobranoc w takim razie. Zaraz wskakuję do śpiwora. No i pewnie od czwartej będziemy umierali z zimna. <laughs> Cieplej zrobi się dopiero pewnie około wpół do siódmej rano. No to cześć.
W tym wzniosłym momencie, chwilę po nagraniu wieczornego podsumowania przy ognisku, gdy już kładłem się spać, spod mojej alumaty wyszedł ten oto skorpion. Przyroda na każdym kroku przypominała nam, że ona tu rządzi. Jeżeli chcesz poznać więcej naszych przygód, subskrybuj kanał Universal Survival.